Nadejszła wiekopomna chwila, oto bowiem kanał ArsMedia uruchamia swój sklep. I zanim klikniecie unsuba, oburzeni tym, że się sprzedaliśmy, że koniec z wiarygodnością, że przeszliśmy na stronę Januszy Naciągaczy, posłuchajcie, co mam do powiedzenia. Kanał ArsMedia ma swoje cele i tak na przykład za pomocą formatu Paździerzowe Opinie chcemy stworzyć coś w rodzaju systemu weryfikacji obietnic producentów i sklepikarzy. Czyli polecamy tylko te produkty, które sami posiadamy, które sami sprawdziliśmy i bierzemy na siebie odpowiedzialność za tą ocenę. Sklep jest kolejnym krokiem. To jest sklep, w którym znajdziecie tylko te produkty, które otrzymały naszą pozytywną ocenę. To jest sklep, z którego kanał będzie się utrzymywał. To jest sklep, który będzie przyjazny dla naszych widzów, gdzie wspólnie z kanałem będziemy bardzo dokładnie sprawdzać uwagi użytkowników. Rozwój tego sklepu pozwoli na rozwijanie kanału, na przykład na robienie zakupów testowych, na które do tej pory nie było nas stać. W tym sklepie, jako widzowie kanału, będziecie też mieli tańsze zakupy. To jest po prostu sklep, w jakim sami chcielibyśmy kupować. I tak na dzień otwarcia wlatują do oferty długo wyczekiwane produkty Kruk. No, mogliście je zobaczyć w materiałach Colta na karabinku Mini Jack. Do tego inne rzeczy z oferty WBP, jak na przykład pasy, ładownice, magazynki, czy chociażby montaże do optyki. No właśnie, optyka Redwin. Kilka rzeczy od nich, które w tej chwili testujemy, już wiemy, że mają sens, pojawią się również w ofercie sklepu. Ponadto mamy garść materiałów medycznych, jak na przykład te zestawy Stop Krwotok, naprawdę fajne i niedrogie. I inne rzeczy z oferty Blackfront, jak na przykład ich własne stazy, ale dla równowagi, chociażby stazy CAT generacji siódmej oryginalnej w bardzo dobrej cenie. Gdzie i jak? Na razie sprzedaż przez OLX i tu znajdziecie wkrótce linki w osobnym poście na kanale. Będziemy także na forum Braterstwa w zakładce komercyjnej i tam no, jakby troszeczkę bardziej bezpośrednia ta sprzedaż będzie. W ten weekend ruszy też sklep stacjonarny zrobiony wspólnie ze strzelnicą Stone Ranch, a za jakiś czas no, taki normalny, profesjonalny sklep internetowy się pojawi. Na razie to trochę prowizorka, ale nie chcieliśmy już dłużej czekać z pewnymi rzeczami, które po prostu dzięki temu będziecie mieć taniej. Oczywiście na kanale nadal będą pojawiać się materiały zupełnie niezwiązane ze sklepem, bo kanał nie jest dla sklepu, tylko sklep dla kanału i dla jego widzów.